Co to jest takiego ciekawego? To wiemy, że to jest Chińczyk, co nie? Na stówę? Chińczyk.
A to jest Chińczyk, rzeczywiście.
No jasne, ale to niech, kurde, ktoś nam odpowie. Ej, może...
No nie wiem.
A nie, tam są, już wiemy. To są szachy. Tu są szachy, to się powtarza, ale ciekawy jestem, czy ktoś wie, do czego to jest.
Tam to są szachownice w koło. To jest jakieś...
My oczywiście możemy sobie to w Google zaraz sprawdzić. A pytanie do widzów. A ja zobaczę, co tu jeszcze jest.
No nie, no tam to są szachownice.
Nie, tu są już same szachy pojedyncze.
Tam to są szachownice.
No tu też, to się powtarza.
Tu jest szachownica, a tamto to nie wiem, co to jest.
To właśnie ciekawe jest, nie?
No, ale wiesz co, ważne jest, że to jest.
Ja pierwszy raz taką planszę widzę.
A ja coś czuję, że te stoliki to tutaj mogą służyć do czegoś innego.
No, z pewnością.
<laughs> Również. Siadaj, siadaj, Tomek.
Do nagrywania materiałów na YouTube.
No, nie to miałem na myśli. Siadaj, tylko weź sobie
Ja wiem, co miałeś na myśli. Ja mój poddupnik
te, no, wiem, że wiesz, bo mi powiedziałeś, <laughs> więc obaj wiemy, do czego te stoliki również służą. Powiedz mi, jak z tego wszystkiego wyjść, z tych problemów?
tych problemów wszystkich wyjść.
Tak. No.
Ojej.
Tomek, może inaczej. Czy tak się da w ogóle żyć na dłuższą metę?
Na ulicy?
No. I w uzależnieniu.
<laughs> Myślę, tak jak to pokazują nagminne przypadki, które tutaj spotykamy, a w szczególności ja, z którymi mam do czynienia na co dzień, to widzę, w którym też ja jestem. To tak, to się da, z całą pewnością, nie?
To się da.
Z całą pewnością.
No. To można lata tak tkwić w takim czymś.
Można lata. Znam ludzi, którzy mają dwucyfrówki zaczynające się od trójki, także żyją na ulicy, tak?
Od 30 lat.
I mają jakieś tam problemy swoje z uzależnieniami. Także
No to w takim razie jak znaleźć motywację w ogóle, żeby z tego wychodzić? W ogóle czy jest sens taką motywację szukać?
jak znaleźć motywację? Jak znaleźć motywację? Ciężkie pytanie, bo ja sam teraz nad tym siedzę. Życiowo, że tak powiem, ten temat mi się przewija przez głowę, przez myśli. Sam próbuję się jakoś zmotywować, żeby z powrotem wrócić do jakiegoś normalnego funkcjonowania do społeczeństwa, ale jakoś nie mam ochoty ostatnio, naprawdę. Nie, że jakiejś ochoty, nie mam, no nie ma tej motywacji. No ciężkie pytanie, nie odpowiem ci na to.
Aha.
Sam to rozkminiam, może w następnym materiale gdzieś kiedyś to będę wiedział, albo się coś zmieni, to będę powiem.
Czy to znaczy, że ty się poddałeś?
Czy się poddałem? Nie, taki można powiedzieć impas, taki chwilowy. No.
Kiedyś ci bardzo przeszkadzało to, że jesteś uwiązany do ludzi, do tego, że musisz im przynieść każdego dnia hajs.
Tak. No teraz jak widać nie mam z tym problemu.
A teraz
Nie przynoszę tam jakichś wielkich kwot, natomiast irytuje mnie to nadal, ale no tak wybieram, tak robię, także
ile ty podejmowałeś prób wyjścia z tego?
też już będzie kilka dobrych prób. Nie wiem, nie liczę tego, Jacek, nie chcę o tym tak myśleć nawet.
Aha. A jak wyglądała ta najbardziej zaawansowana? Do jakiego etapu doszedłeś?
Skuteczności 95%.
Czyli byłeś o krok.
O krok dosłownie, o krok. Zaraz mnie zapytasz, co spowodowało, czemu tego kroku nie zrobiłem.
Nie, raczej chcę się...
To już ci odpowiem, co spowodowało?
No? Kumple.
W 80% towarzystwo.
Posłuchaj, jak zrobić ten pierwszy krok? Zakładam, że już masz motywację, że chcesz z tego wyjść. Jak tutaj w Niemczech można się z tego...
Lekarz. Lekarz, lekarz. Jeżeli jesteś tu ubezpieczony, to od razu lekarz. Jeżeli nie, to jakaś opieka społeczna, Klinikstelle. O, i tam zacząć szukać drogi do wyjścia z tego, tak? Znaleźć fundusze na leczenie. I lekarz, przede wszystkim lekarz, szpital, bo samemu jest naprawdę ciężko. Ja nie znam naprawdę żadnej osoby osobiście, która powiedziała: zostawiam to na sucho, wychodzę i do dzisiaj nie walę. Znam takich, którzy próbowali, na jakiś czas przestali, udało mi się, no, ale to były bardzo krótkie odcinki czasu w życiu, także i wracali do tego, także nie ma takiej osoby.
Te uzależnienia dotyczą... No,
Musi być lekarz, musi być lekarz, terapeuta, motywacja przede wszystkim, tak?
one...
Zorganizowanie ze strony technicznej tego wszystkiego, czyli fundusze, tak? A jeden czynnik, który jest, który mi lekarz powiedział i tu się z nim zgodzę, mój lekarz, którego miałem przez 3 lata, ulica. Jeżeli będziesz na ulicy, powiedziała do mnie prosto, będziesz na ulicy, będziesz cały czas.
Aha.
Nie, jest w Berlinie, jeżeli mówisz, będziesz na ulicy, nie poradzisz sobie.
Te uzależnienia dotyczą także, chciałem powiedzieć przede wszystkim, ale chyba nie przede wszystkim, ale dotyczą także nieobywateli tego kraju. Czy mimo to te wszystkie działania, o których mówisz, są dostępne?
Mhm.
Mówisz znaleźć fundusze.
Jasne, że tak, jasne, tak, jasne, tak. Jeżeli jest się człowiekiem tutaj z Europy, z Unii Europejskiej, no to tak jak i w Polsce, tak jak i tu, i tak jak i we Francji.
Czyli nie ma z tym problemu.
Nie, nie, nie. Wiadomo, są różnice tej pomocy w różnych krajach, co nie? Ale no tak samo tu i tu i tam, nie?
Jak długo zajęłoby tobie na przykład dostanie się na taki program? Ile musiałbyś czekać?
No pierwszy raz, gdy to podejmowałem, gdzie zapoznawałem się z tematem, gdzie osoba, która mi pomagała, też pierwszy raz to robiła, zajęło nam to 4 miesiące. Teraz około miesiąca, myślę, że wszystkie formalności, zależy też od terminów dostępności lekarzy i tak dalej.
Czyli to nie tak, że od razu. No musiałbyś jednak poczekać troszkę.
Nie, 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 nie. No to jest szereg różnych spotkań, wizyt u lekarzy, opinii, dostarczania papierologii i związanych z tym rzeczy.
A co?
Miejsce przede wszystkim. Powiem Ci, że przychodnie, które się tym zajmują, Praxis, to są no pełne, pełne. Naprawdę trzeba czekać na miejsce.
Bo to jest tak wielki problem.
Ja u mnie, a właśnie temu mnie Wówczas te 4 miesiące były spowodowane tym, że ja 2 miesiące czekałem na miejsce. Już po 2 miesiącach miałem formalności załatwione wszystko, a 2 miesiące czekałem na zwolnienie miejsca.
A rozumiem. A co rozumiesz przez papierologię? Czy trzeba mieć dokumenty na przykład?
Nie, w Berlinie, jeżeli tutaj ten problem zaistniał, to nie ma problemu.
Aha. Czyli jakie papiery trzeba skompletować? Jakieś badania?
Jeżeli chcesz, tak, jeżeli zaczniesz tutaj, jeżeli znajdziesz, jeżeli tutaj opieka społeczna się zgodzi na to, że będą tobie sponsorować to leczenie, a zazwyczaj tak jest. Potem jest pierwsza opinia, jakiś lekarz, który rozmawiasz, wstępna rozmowa z lekarzem, jakie masz problemy, to lekarz to analizuje, wystawia opinię, ty z tą opinią wracasz z powrotem do kliniki, do klinikum. Potem wysyłają cię do kolejnego lekarza, który tam ci już robi badania, krew, wiadomo, takie różne rzeczy. I wracasz znowu do lekarza, potem do jakiegoś psychiatry cię wysyłają, rozmowa z psychiatrą i tak dalej, i tak dalej. Bodajże 3-4 lekarzy trzeba zwiedzić i wówczas czekasz na miejsce w jakimś tam praksis. Jakie jest miejsce, wskakujesz tam i tam znowu rozmowa z lekarzem, ale to już jest tylko tyle i wyłącznie co rozmowa, szybki test. Wówczas lekarz tobie podaje lekarstwo, czekasz chwilkę, podaje tobie drugą dawkę. W moim przypadku tak było, najpierw czekali, jak zareaguje mój organizm, bo ja pierwszy raz w życiu ten lek brałem, a to jest bardzo silny lek, wiadomo. Poczekaliśmy 2 godziny, jaka będzie reakcja, było ok, dostałem drugą dozę. Lekarz wówczas do mnie powiedział, że jeżeli będę się dzisiaj, to była godzina gdzieś około 10 rano, powiedział do mnie, jeżeli będę się źle nadal czuł, czy coś będzie nie halo, mam tu natychmiast przyjść. Do godziny tam chyba 17 czy 18 było otwarte tego dnia.
Mhm. A co się...
No i ja z moim kolegą tak sobie porozmawialiśmy i on brał akurat 10 ml, ja dostałem 5. Kurde, ja mówię, kurde, się bałem, strach to u mnie spowodował tego, mówię, że będzie za mało, będzie za mało, mówię. A idę powiedzieć, że się źle czuję i że chcę więcej, nie?
Mhm.
Sama tak mi powiedziała doktorka, więc mówię, korzystam z tego, idę. Mój kolega mówi, że jest okej, że ten, a ja mówię, ja te 5, tak sobie w myślach. Mówię, nie, lecę. I był taki przypadek, że gdy otworzyła mi drzwi od gabinetu, potknąłem się o próg, wpadłem od razu na krzesło. Myślała, że ja tak się słabo czuję po prostu, tak to odebrała, spojrzała się na mnie. Poprosiła asystenta o to, by mi podał kolejne 3 ml. Po paru sekundach spoglądu na mnie jeszcze stwierdziła, nie, to jeszcze 2 dorzuć, to razy 2, to czyli 5, czyli tak zostałem na 10, no nie.
Mhm.
Tak to u mnie wyglądało.
A co się dzieje w psychice człowieka, który chce z tego wyjść i no, musi czekać 2 miesiące, 4 miesiące, no bo wtedy jesteś cały czas w tym uzależnieniu.
Kurczę.
Już jesteś zdeterminowany, że chcesz z tego wyjść, ale ciągle w tym uzależnieniu jesteś, no bo ciągle czekasz na miejsce.
Czy to może osłabić to wolę?
Tak, oj, straszny stres, tak. Tak. Ja już miałem dwie próby, że rezygnowałem. Mówię, kurde, przyjechaliśmy gdzieś na przychodnię, się umówiliśmy, czekałem 2 tygodnie, już wcześniej wiedziałem o terminie. Jedziemy, czekamy, wchodzimy, a tu mówią, nie, nie teraz, albo coś tam, jakiś papier nie tak był, nie? Ja mówię, o nie, ja już mówiłem do tej osoby, która mi pomagała, bo czas, ja rezygnuję, nie chcę.
Czyli ta pierwsza dawka jest troszkę eksperymentalnie ustawiana.
No. Tak. Najpierw no, reakcja organizmu jest sprawdzana, co?
A potem to tempo schodzenia od czego zależy? Czy to jest od woli?
Od lekarza, od woli pacjenta, od samopoczucia przede wszystkim, od pacjenta. No pierwszym aspektem jest pacjent, tak?
Mhm.
Tutaj, który decyduje o tym, czy schodzimy, czy nie. Potem lekarz, tak?
Rozumiem.
No.
A w takim razie dlaczego jeden pacjent decyduje o szybszym schodzeniu, a drugi o wolniejszym?
Bo może się dobrze czuje, nie na każdego ten lek działa tak samo. Każdy przypadek, zawsze powtarzam, jest indywidualny, tak? Jeden zejdzie w pół roku, drugi zejdzie w 5 lat, a trzeci będzie 20 lat brał. Tak?
Czy znasz osoby, które wyszły z tego zupełnie?
Tak. Znam.
Zupełnie na zero.
Tak, znam. I trzymają się do dzisiaj.
Hmm?
Niektórzy wrócili do tego. Ja też już byłem wyzerowany. Też byłem chwilę czasu, także nie brałem ani substytutów, ani tego. I co, koleżeństwo, klimat i z powrotem.
Jak rozumiem, ten lek, o którym mówisz, to są różne leki, które mogą być stosowane?
No jest pewna grupa tych leków, nie ma ich za wiele, no myślę, że około 10.
Tak, ale one w każdym razie zdejmują te objawy odstawienia, ale czegoś jednak nie dają, skoro ludzie wracają.
Tak. Nic nie daje. Same dobre samopoczucie, to wszystko.
Ile to kosztuje? Uzależnienie samo w sobie? 5 dych wystarcza dziennie?
Wystarczy. W moim przypadku wystarczy.
Ale to jest 1,5 tysiąca miesięcznie.
To jest 1500 euro.
Prawie 20 tysięcy rocznie.
Euro.
Tomek, trzeźwość czeka na ciebie.
No, przydałaby się.
Dzięki. Dzięki.
Dzięki.